Dzisiaj mamy misję. No i on nie wygląda teraz y, tak urodzajnie, że tak powiem, ponieważ no w sklepie on był cały potargany. Tutaj możecie zobaczyć, tutaj możecie zobaczyć. No te liście są naprawdę zniszczone. Jak rozłożę tutaj bieżnię, to już chyba nie będzie miejsca na nic.
Oko, ale ten stolik ci nie będzie potrzebny?
Na razie mi nie jest potrzebny, ale no mogłabym coś kupić, jakieś takie, jakąś taką podstawkę pod kwiatka, żeby było wyżej, no nie?
No ja mam takie drewniane.
Patrz, co to zrobiłam.
No, co zrobiłaś?
Krew.
Teraz?
Tak, przez twoją drabinkę.
O Jezus, to, to ta drabinka jest niebezpieczna, to ja jej nie chcę. <laughs> Spadł mi przed chwilą aparat ze statywu i spadł akurat tak na obiektyw i powiem wam, że przestał mi działać yy, zoom. Nie. Dostałam paczkę od mojej mamy z Polski. Poprosiłam moją mamę, żeby kupiła takie właśnie rzeczy typu czapka, komin, szalik, rękawiczki, rajstopy i ciepłe spodnie. I, I to chyba było tyle rzeczy, o które ją poprosiłam, ale moja mama jak zwykle zaszalała i pokupywała mnóstwo, mnóstwo innych rzeczy.